31 grudnia 2022 StopcleaningMe wypuszcza swój film, w którym rzekomo przyłapuje Scream Kinga na cheatowaniu na serwerze. Ale czy to były cheaty? Skontaktowałem się z Gezem, Inwiaczkiem, a nawet samym Scream Kingiem, żeby odkryć prawdę. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, kto to jest StopcleaningMe. Jest to jeden z najlepszych graczy 1.16 w Polsce. Gracz gildii ANDR, która niestety jest zbanowana na CubeHard.net. Prowadzi on własny kanał na YouTubie, gdzie pokazuje swoje umiejętności gry na 1.16. Aż do wspomnianej daty, gdy wypuścił film oczerniający Scream Kinga. Uważam, że sam film jest bardziej materiałem odkrywającym, że to jest Scream King, niż pokazującym jego cheaty, co wskazują niektóre komentarze napisane pod filmem. W filmie wspomniane jest o zmienianiu pingu i o podejrzanych hitach, lecz Kling nie wziął pod uwagę tego, że może to się łączyć. Skoro miał dużo pingu, miał też duże opóźnienie. Sam wiele razy natknąłem się na mocno opóźnione uderzenie. Co do korzystania z pingerów, to udało mi się skontaktować z Inwiaczkiem, który wszystko wam zaraz opowie.
Większość ludzi w czasach 2018, 19, 17, jak było jeszcze Kochi, nie wiem, czy znasz Kochi.
Absolutnie nie.
Kochi EU to był serwer pierwszy taki kurwa zagraniczny serwer, na którym się grało głównie na poty. On w sumie mocno Stimpy, nie wiem, czy kojarzysz gościa, też z USA, czy tam no, z Ameryki.
No chyba tak.
Rozpopularyzował bardzo mocno ten tryb. HC Factions czy jakoś tak, czy HC Fractions, HC Factions.
No HCF.
Tak, HCF-y. Bardzo to rozpopularyzował i ludziom zaczęło się podobać po prostu granie na poty. No niekoniecznie w Polsce, bo potem próbowaliśmy to wrzucić do Polski, ale nie wychodziło, ludzie chcieli dalej jeść jabłka. Tam wtedy wchodząc na tamten serwer już miałeś wtedy duży ping, nie? No i bo to było jednak na USA, na NA puszczone. No i wiesz, jakby ludzie bardzo popularne wtedy w tamtym momencie już było to, żeby po prostu bawić się jakimiś lagerami do internetu. I kurwa, to nie jest nic, to nie jest nic nowego, jakby to jest, kurwa, jest 2023. Ludzie lagują sobie internet po to, żeby mieć lepszy ping. Ale po to, żeby mieć lepszy ping, ale na wersjach 1.7 to działa. A na wersjach 1.9 i plus z tym nowym PvP nie działa to, bo też to testowałem, kurwa, no oczywiście, że to testowałem, jak wiedziałem taką opcję, stary, oczywiście, że chciałem się w tym bawić i sobie lagowałem internet, każdy sobie, kurwa, większość ludzi, którzy mają trochę pojęcia o tym, jak działają klocki, testowało to po prostu na tym 1.9, to nie jest, kurwa, żadne zaskoczenie. Nadzwyczajnie na świecie po prostu, nie wiem, jeżeli, bo tutaj przez, kurwa, 4,5 minuty filmu było odniesienie do tego, że sobie Scream lagował internet, no to odpowiadam, że po prostu to testował, nie? I jakby nic nienormalnego. No ja też to testowałem to na swoim serwerze, który był rozpopularyzowany, ten serwer PvP na początkach kwadratowej tego czwartego sezonu. Testowałem to na innych serwerach, już nie pamiętam jakich nawet, nie pamiętam ich nazw za cholerę. Na samej kwadratowej Games też to testowałem, to lagowanie internetu. Każdy to, inaczej, większość ludzi, którzy miało o tym pojęcie, już na pewno to robiło i to nie jest żadne zaskoczenie. To po prostu, jeżeli o tym nie wiedziałeś, no to kurwa żyjesz w błędzie, nie? No i po prostu prawda jest taka, że to na 1.9 nie działa, przynajmniej ja tak uważam. Po tym moich testach 2 lata, po 2 latach, czy tam po półtora roku mogło się coś zmienić. No i to tyle, nie? A co do jakichś cheatów i tak dalej. Stary, Patryk, kurwa, nie wiem, on jest starszy ode mnie, ja mam 23 lata w tym momencie, nie? Jakby on ma pracę, on żyje w Anglii, on ma dziewczynę, on sobie jeździ gdzieś co weekend, czy co drugi weekend po prostu, dobrze zarabia. Kurwa, no nie wydaje mi się, że wiesz, wchodząc na serwer po 2 latach, no dobra, może nie 2 latach, ale nie wiem, powiedzmy z częstotliwością średnio, nie wiem, przyjmijmy nawet na 3 miesiące, bawiłby się kurwa w instalowanie jakichś cheatów, czy instalowanie jakichś kurwa syfów i specjalnie to ustawiał po to, żeby być dobrym na 3 dni, czy tam na 2 dni, zanim mu się znowu gra znudzi, nie? Więc to jest totalnie z perspektywy przyjaciela Screama, moim zdaniem to jest totalnie absurdalne, nie? Żeby w ogóle Scream chciał jakkolwiek kurwa komukolwiek zaimponować.
Udało mi się skontaktować również z Gezem, członkiem ekipy 1337 oraz kumplem Screama. Opowiedział mi on swój punkt widzenia. Na wstępie zbił argument Cleaninga o sprzedaniu komputera przez Reluba, ponieważ chociażby grali razem na watermc.pl, który startował niedawno. A
Jego znajomy, kolega dawny.
nigdy nie istniał i nie było takiej osoby. Konto Mefumetto okazało się być jego, lecz Scream naprawdę grał na tym koncie. Stwierdził, że Scream ma przewagę stażu na 1.16, ponieważ gra na tej wersji praktycznie od momentu jej wydania. Pokazał mi reakcję Screama na film, która jest fundamentalnym argumentem. Data ukazana na screenie to 23 grudnia, czyli możliwa data zbanowania Screama. Trzeba przyjąć, że film trzeba było jeszcze zmontować i się powgrywać do niektórych wstawek, więc zawsze jest kilka dni opóźnienia. Reakcja Screama pokazuje, że jest rozbawiony tą sytuacją, gdzie w pełni świadomie cheatujący gracz zareagowałby zupełnie inaczej. Udało mi się skontaktować z adminem serwera dojomc.pl, Modim. Chwilę razem popisaliśmy, lecz podesłał wszystkie wiadomości, gdy dowiedział się, że będę je udostępniał. Pozostawię to bez komentarza, każdy z Was może to zinterpretować jak chce. Podsumowując, moim, jak i wspomnianych wcześniej osób zdaniem Scream King nie cheatował, lecz to, co ukazałem, nie będzie znaczyło nic, jeśli któryś z właścicieli podeśle screeny logów, w których będzie udowodnione, że Scream cheatował. Wyłaniają się dwie opcje, dlaczego film Cleaninga powstał. Boli go dupa, że przegrał, lub po prostu chciał się wybić na wyświetlenia. Wybór pozostawiam wam.